Kacper, mam dla ciebie bardzo dobrą wiadomość. Jedna mała rzecz. Siema, słuchajcie, piątek, piąteczek, piątunio. Ja prawie zapomniałem, że przecież wczoraj to był 1 września. Dzieci w Polsce do szkoły poszły. Już do szkoły. A przypomniałem sobie dopiero <laughs> dzisiaj rano, jak małego musieliśmy obudzić, bo pierwszy dzień do szkoły idzie. Pozostała trójka dopiero w poniedziałek wraca do szkoły i też nie do końca, ponieważ w poniedziałek będzie atrakcja, słuchajcie, będzie wycieczka do Londynu. Dla niektórych to może być nawet okazja, żeby się ze mną spotkać. Jadę odebrać paszporty, słuchajcie, gdzieś koło południa będę tam. Z rana jeszcze będę w Portsmouth, a w poniedziałek muszę jechać odebrać paszporty i przy okazji złożyć wnioski dla pozostałej bandy, żeby te paszporty już były w drodze, były produkowane, bo też nie chcę tego robić na ostatnią chwilę. Ale dzisiaj, słuchajcie, piątek, piąteczek, piątunio. Nie wiem, czy nie będę pracował jutro, jeszcze się cały czas zastanawiam. Moja żona ma market, więc ogólnie potrzebuje mojej pomocy i mówi, żebym lepiej nie robił. Jak będę musiał, no to okej, tylko żebym ją rano zawiózł i tak dalej. Więc zobaczę, bo wiecie, ze względu na ten poniedziałek to tak trochę będę miał ciasno później z tymi wszystkimi rzeczami i nie chciałbym wszystkiego zostawiać na ostatnią chwilę. Może chociaż pół dnia w sobotę zrobię. I don't know. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie to jest piątek, piąteczek, <laughs> piątunio. Mamy kilka zadań do zrobienia. Jeszcze nie wiem, od czego zacznę, powiem wam szczerze. Nie przemyślałem wszystkiego. Jadę najpierw do pracy. Muszę spotkać się ze Stachem, zrobimy jakiś plan. Może Stachu właśnie zasiluje podłogę teraz, ponieważ ona by sobie tam gdzieś podczas mojej nieobecności porannej przeschła i wtedy moglibyśmy ją zagrautować. Ale wtedy to w ogóle będzie nonsens chodzenia po tej podłodze. I don't know. Zobaczymy, jak wygląda plaster też. Może da się go już tam miejscami przytrzeć na tych rogach gdzieś, na tym łuku. Nie wiadomo. Choć wątpię, bo tam dosyć grubo było. Nie wiem. Wiecie, normalnie nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia. <laughs> Nie będę was czarował. Dzisiaj jest piątek i to jest najpiękniejsze z tego <laughs> całego tygodnia. <laughs> Także wymyślimy sobie coś na miejscu.
Postaramy się oczywiście zrobić jak najwięcej się da, tak aby nam ta praca szła do przodu. Ja muszę wrócić tutaj do domu na wpół do, czyli za 40 minut dokładnie. Zawieźć syna do szkoły, później zawieźć moją żonę do pracy, bo samochód jeszcze zostawiliśmy wczoraj u Karola. Karol znalazł błędy związane z czujnikami położenia wału i tam coś jeszcze, więc zamówił jakiś tam jeszcze jeden czujnik, ja nie pamiętam, więc nie będę was kłamał. Zamówił je, dzisiaj one będą, jeden wczoraj doszedł, dzisiaj drugi dojdzie, wymieni je, no i powinno być cacy, bo tam jakieś właśnie błędy się pojawiały związane z tymi rzeczami, więc jak to będzie ogarnięte, to powinno być ok. I co? I tyle. I dopiero odbiorę po południu auto. Jeszcze mam z jakąś wycenę. W ogóle miałem dzisiaj noc, słuchajcie, nie? Ja pierdzielę. O pierwszej w nocy ktoś zaczął do mnie wydzwaniać, jakiś patafian. I się po 4 sekundach ciągle rozłączał, nie? Dzwonił do mnie z zastrzeżonego numeru. Za chwilę to będę wyłączał telefon na noc, słuchajcie, bo nie ma to sensu. Normalnie, wiecie, no nie oszukujmy się, mój numer jest publiczny. Nie, to nie jest jakiś prywatny numer. Raz, że tego numeru używam dla firmy, dwa, ten numer no jest i na samochodach, i tu, i tam, więc różne dowcipy mi ludzie robią, powiem wam szczerze. Ale ja już wyłączam i tak sygnał na noc, tylko wibrację zostawiłem, zapomniałem. I ta wibracja na tym biurku po prostu mnie obudziła, bo cały czas było Mówię, jejku, kurde, myślałem, że budzik na początku, a później się okazało, że jednak ktoś 4 razy do mnie napierdzielał. Nie wiem, czy pomylił numer, czy szukał może majstra. Nobody knows. <laughs> Mam nadzieję, że znalazł. <laughs> Ale po 4 sekundach się rozłączył. Więc słuchajcie, ja lecę do Stacha. Wymyślimy coś i dopiero wam wszystko opowiem. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Dzień dobry wam wszystkim z pola bitwy. <laughs> Jestem tutaj, słuchajcie, było rozmawiane, że ten grzejnik ma iść tam, że rurki mają iść na wysokości nad tą listwą przypodłogową, już nie chcę nazewnictwa używać, bo oni są obok. A teraz zadała mi pani pytanie, czy ten grzejnik nie powinien stać na podłodze. No nie, chyba nie. Bo jeżeli miałby być nad grzejnikiem, no to jest to niemożliwe, żeby stał na podłodze, nie? Poza tym muszę za chwilę jechać zawieźć syna. Stachu zamiecie podłogę i zaczynamy ustawiać szafki dookoła. Także tutaj dzisiaj Powstanie trochę już wizualnie kuchnia i my będziemy wiedzieć, ile tego mamy i co dokładnie mamy. Let's go. Słuchajcie, muszę się śpieszyć, bo syna do szkoły muszę odstawić, nie? Ja już prawie zapomniałem. Bo tu praca, bo tu jakiś klient, bo zadają pytania, a grzejnik, czy ona myśli, że czy on nie powinien być na nogach, bo on ciężki, bo on duży. Mówię, nie, no nie musi być na nogach, ma dwie możliwości. Może być na nogach, grzejnik dekoracyjny, może być zamontowany również na ścianie. W waszym przypadku chcieliście rurki nad skirtingiem, więc nie ma innej możliwości, chyba że macie dostęp do nóżek, które mają 40 cm długości. Ale to też nie będzie wyglądało dobrze. Bo ona mówi, że mieli przypadek taki w tamtym domu, że taki duży, ciężki grzejnik odczepił się od ściany. No ale to wiecie, mogło być masa powodów, dlaczego się tak stało. Ja się już śpieszę, powiem wam szczerze, bo dostałem opierdziel. Gdzie jesteś? Za 10 minut on zaczyna szkołę. Także lecę szybko, let's go.
Nie, nie, tylko pokażesz, to nie dajesz na zawsze.
Jesteś ready?
To jest mój powder.
Yeah, dawaj gościu. Oni wszyscy na ciebie czekają. Zobacz, ile tam jest ludzi. Zaraz zaczną klaskać. <laughs> Come on. Zobacz, co się dzieje. I teraz wszyscy. Jest! Kacper wrócił! Kacper? Leć, leć. Zobaczymy się później. Pa! Idziemy do Lidla, słuchajcie. Wezmę sobie coś do picia i jakąś kanapeczkę. Żona już jest w Lidlu, więc może ona mi weźmie kanapeczkę. Zrzuciłem ją przed chwilą. Syna odstawiliśmy i dowiedziałem się, że market ona nie ma jutro, tylko w niedzielę, więc ogólnie to nie mam przeciwwskazań, żeby pracować jutro. Zobaczymy, jak to dzisiaj się dzień skończy, słuchajcie, ile my będziemy w stanie zrobić. No i tyle. <laughs> Fajnie radio. Nie chce się włączyć. Powiem wam, kuchnia już trochę wlatuje tutaj do środka. Szafki mamy częściowo. Jakieś panele mamy częściowo, ale wiecie co, muszę podłączyć chociaż z dwa gniazdka, bo nie mamy prądu tutaj za bardzo, mamy tylko jedno gniazdko i światło u góry, więc odpalimy sobie halogeny, będzie tu jaśniej, będzie nam przyjemniej pracować, bo na razie jest ciemnica, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, światło mamy, prąd mamy, już jesteśmy na dobrej drodze, rozkminiliśmy sobie wszystkie wysokości tych szafek, także jesteśmy też już na dobrej drodze. Powycinamy sobie lub nie powycinamy, tego jeszcze nie wiemy, ale mamy plan pofugować tą podłogę. I teraz nie wiem, czy tracić czas na wycinanie, ustawienie szafek, czy lepiej po prostu je wynieść Pofugować, wnieść, zostawić do poniedziałku. Na razie nic nie montować. I chyba tak to zrobimy, słuchajcie. O, blade'y się wysypały. Także robimy sobie przerwę. I dalej planujemy. Dobra, słuchajcie. Zdecydowaliśmy się, że nie będziemy wycinać tych szafek, bo ja to mogę zrobić jutro. Musimy zasealować podłogę i musimy ją dzisiaj pofugować. I to jest nasz priorytet. Dobra, słuchajcie. Jesteśmy ready, gotowi, a teraz muszę znaleźć ten sealant, bo on go gdzieś odstawił. Tylko ciekawe gdzie. Jest, widzę. Co to jest? Stone Floor Wax? To chyba nie to. Tu mam jakiś coś. Sealer. Dobra, weźmiemy sobie dwa baniaki. Na razie wystarczą, mi się wydaje. To jest ile? To jest litrów? Litr? Litr. Litr w jednym baniaku. No zobaczymy. Dobra, Stachu, starczy. Starczy. Starczy, już czyściej nie będzie. Poczekaj. Coś takiego mamy, słuchajcie. Natural Finish Stone Floor Sealer. I to musimy położyć przed fugowaniem. Po godzinie to powinno wyschnąć, słuchajcie, tak przynajmniej mówiono. Więc my tu mamy grzałkę ogólnie odpaloną, to trochę podłoga szybciej nam przeschnie. Szafki sobie żeśmy powystawiali trochę tu, trochę tu, także będziemy je przestawiać. No i pofugujemy to dzisiaj draństwo. Także let's go. Dobra, słuchajcie, podłoga jest zasealowana. Musimy teraz odczekać, aż to wszystko wyschnie do takiej kondycji. Wtedy nie będzie ciągnęło już, nie powinno przynajmniej tego całego koloru sfugowania. Może. <laughs> To się okaże. No i będziemy się bawić w fugowanie. Klient kupił 10 kg fugi. Ciężko to określić, powiem wam szczerze, ile tej fugi tutaj pójdzie, bo te szpary może i wyglądają na takie szerokie gdzieniegdzie, tak jak tu na przykład, ale te pozostałe, no nie wiem, no powinno być okej. Chyba. To się wszystko okaże w praniu, proszę państwa. To jest piątek, to jest wszystko możliwe. <laughs> Najlepsze jest to z tego, że on pojechał, a fuga jest w szopie i szopa jest zamknięta. Więc mam nadzieję, że zanim doschnie ta podłoga, to on wróci. Jedziemy z tym. Słuchajcie, co do szafek, wrócę tu jutro. Chyba że nagle wyschnie plaster do jutra, to zrobiłbym coś innego. Jutro. To wszystko będzie jutro. Ale tego już chyba nagrywać nie będę. Chyba że będę. Nie wiadomo. Nie wiadomo, to z Rafałem to nigdy nic nie wiadomo, słuchajcie. <laughs> Dobra, czekam, aż ta podłoga przeschnie i zrobimy resztę roboty. Go!
Żeby ci podał te.
Żeby podał mi grout.
No.
Słuchajcie, nie mamy klucza do tej szopki, nie? Ale jest sposób. Bo ten, kto montował te drzwiczki, był bardzo zdolnym cieślą. I zamontował tak, o, zawiasy. My je po prostu teraz odkręcimy. Właściciela nie ma. Wejdziemy do środka, weźmiemy grout, który leży tam w środku. I zamkniemy drzwi tak samo, jak były. Ciekawe, jakie zdziwienie go opanuje, jak ja go poproszę, panie, mógłbyś dać nam tę fugę, bo chcielibyśmy fugować, on pójdzie, a jej tam nie będzie? Ej, nie róbcie tego w domu.
Kurwa, nawet
<laughs> Słuchajcie, co tu się wydarzyło? Czekaj, trzeba włożyć z powrotem. Jak zamknięte mają być, to mają być zamknięte.
wyżej. Dobra, już później jeszcze dam radę.
Ja pierdzielę. Pod kątem.
Uuu.
Nie przesadzaj, majster. Będzie za bardzo dokręcone. Dobra. I górę weź złap. Będzie lepiej zamknięte niż było. Trochę, trochę.
Tu jeden przy łapę.
Stachu się śpieszy teraz, bo jeszcze przyjdzie i zobaczy. Powoli, powoli. Dobra, dobra. I jest cac.
Dobra, puść.
Były drzwi zamknięte i są zamknięte, słuchajcie. Jaja jak nic. I fugę mamy. Już gdzieś jest w środku. I teraz pójdziemy sobie po kawę. I powiem, dawaj pan tą fugę, bo byśmy chcieli pofugować, nie dzisiaj. Ciekawe, jakie zdziwienie go opanuje. Bo to może być ostatnia chwila, kiedy jeszcze tu jesteśmy, bo nie wiesz, jak klient się może zachować.
Aha, no dobra.
Może on nie ma takiego samego poczucia humoru jak my. Stachu, to jest test dla niego. Nie dość, że ma problem z kolanem, bo jest po operacji, wiecie, to teraz właśnie wrócił od fryzjera i ja mówię, czy mógłby dał mi tą fugę, bo byśmy teraz zaczęli fugować, także poczekajcie chwilę, zobaczymy, co mi chłop powie. Ja to tak postawię, żeby nie widział, że się ekran świeci. Także będzie akcja. UK? Okej. Stachu, tylko nie wybuchnij. Czekaj, otworzył drzwi, działają. A ty mówiłeś, Stachu, że ona z nim pojechała, jak on sam wrócił.
No ale ona z nim pojechała.
Wiesz, że on tego teraz szuka, nie?
Bo ona pojechała z nim, przewsiadała do samochodu i razem pojechali. No, przy koło mnie przejeżdżali, no. Razem. Komu ona mogła...
Będzie awantura. On chodzi po całej szopie.
On mógł wcześniej może przywieźć ją, czy jak, no nie wiem jak. Albo ona wcześniej wróciła może. Bo razem pojechali.
On jest załamany, nie wie, gdzie to położył. Nie ma tego.
Nie mów mu na razie.
Jeszcze nie, myślę, nie przetrzymam go. Nie wiem, czy ja wytrzymam. A ta kawa dobra nawet.
No mocna jest. No i jak masz tam ekspreso, to kupuj waś, gdzie jest krówka.
Wiesz co, my na razie wszystkie chyba kawy testujemy.
Ty, ja też tu wiewiórka.
Jakie są. Patrz, wiewiórka, jaka duża.
No.
Chryste panie.
No.
Zobaczcie, na razie gościu szuka dalej. A ja wam pokażę. O nie, uciekła. Patrz, oni tu mają pojemniki dla wiewiórek właśnie. Dobre. No nic, chyba nie ma fugi.
Żeby cię nie opierdolił.
Can't see it. Definitely bought it.
10 kilo? I saw something in the kitchen, Ryan. Maybe that's the thing.
In here?
Yeah, look at this. It's this one.
Yeah.
Yeah?
Where was this?
Here in the cabinet. Dowcip się udał, co? Słuchajcie, rozrabiamy fugę. Czekamy jeszcze dosłownie 5 minut i zaczynamy fugować. Let's go. Może trochę za dużo powiedziałem, żeby dokupił, bo powiedziałem, żeby jeden worek dokupił, ale ta fuga i tak musi jeszcze pójść na te wszystkie płytki na ścianie.
Ale zobacz, ile tu jest, patrz.
Tu żeśmy zaczęli. Mamy trochę jeszcze w wiaderku. No nie wystarczy na wszystko, nie oszukujmy się. Więc wysłałem szybko do klienta do sklepu. Niech leci szybciutko i dokupi nam fugę. Dawaj, nie żałuj, Stachu.
Nie ma dużo, ty.
Pojechał po drugie 10, dawaj. Trzeba gdzieś to wlać.
Ja widziałem, że to jeden nie wysyłał, ty.
<laughs> Słuchajcie, wykończymy 10 kilo fugi, nie? My jesteśmy, no w połowie jesteśmy. Ale czy ta dziesiątka tak na... No nie wiem, czy jesteśmy w połowie. Nie jesteśmy w połowie.
Nie, a ty powiedz tak?
Ja muszę chyba zadzwonić, że jednak mi to nie wystarczy, majster. My nie jesteśmy w połowie nawet.
Zobacz, no może i starczy, ty.
Nie starczy. My nie jesteśmy w połowie do końca tego pomieszczenia. Ja do niego dzwonić i powiedzieć, niech bierze 20.
To nie kupi jeszcze w piątkę oprócz tego jak są.
Najwyżej się gdzieś wykorzysta u jakiejś pani na innym projekcie. Nie, na pewno wykorzystamy. Słuchajcie, dycha pójdzie to na bank jeszcze tutaj. Jeszcze, kurde, nie wiem. Niech weźmie 15, nie?
15, no.
No, dobra. To bierzemy, dzwonimy.
Dychę i piątkę.
Dawaj telefon, dzwonimy.
Oni załamani, słuchajcie, że są koszta zwiększone. No to się nie da inaczej niestety. Gdyby były inne płytki, to by było inaczej. Let's go. I update'ik, słuchajcie, to jest jeszcze następne 5 kilo. 20 kilo już poszło tego grautu. 20 kilo. I mam nadzieję, że te 5 teraz starczy na tą resztę. Także wchodzi tego, powiem wam, naprawdę sporo. Słuchajcie, trzeba się pochwalić, bo mamy 25 kilo fugi, słuchajcie, zrobione. Szok. W ogóle sealowanie, kładzenie, czyszczenie, gąbkowanie. Jeszcze jutro pewnie przelecę to jeszcze raz. Dom wariatów. Jest godzina 5, słuchajcie, muszę się śpieszyć, bo mam syna do odebrania, miałem na wycenę jechać. Jeszcze gościu się pytał, czy na pewno będę. Kurde, no. Masakrator. I samochód mam jeszcze do odebrania. Jak to będzie, nie wiadomo. Muszę zadzwonić do mojego mechanika. Dziękuję mu serdecznie, bo ogarnął. Więc co? Z wami się będę żegnał. Miłego weekendu wam wszystkim życzymy. I do zobaczenia next week. Next week in English. It's mean do następnego tygodnia. <laughs> Trzymajcie się ciepło. Cześć.